Widzę, że ręczne zaciągnięte auto jedzie do tyłu.
My musimy jeszcze raz na górę wjechać.
Mamy to, jesteśmy na mecie Giresun. Cofnął i teraz może rozpęd weźmie.
Ale nie, nawet grzebie parę razy.
Osobista plaża z dostępem do morza. Mamy to, jesteśmy w Giresun. Już są tak naklejki z łombolowców.
Aha, bo tu jest tego, dobra, to tu się będziemy fotografować.
Dawaj.
Już teraz rozumiem.
Czekaj.
Lepiej mi się wszystko, ale nie to co powinno.
Wyż, no tam ona dry. Super. <laughs> Kogo mamy na tablicy już? Szczurka w kanale, ze znanych, Belgium tym jest.
Szczurka.
To jest Rosomak o nasz z Chełma. No i inni też znani, widzimy też.
No i
Wszystkich nie będziemy czytać.
To pojedziemy na tą twierdzę jeszcze, tak?
tak, zajedziemy, kupimy magnesy i jedziemy już na metę, a kto będzie chciał sobie zwiedzić twierdzę, to sobie już tam w międzyczasie pojedzie. My pewnie sobie jutro z rana pojedziemy.
Aha, dobra, czyli tylko wjeżdżamy i wyjeżdżamy, pasuje.
<laughs> No, o to chodzi właśnie, żeby nie tego, nie przedłużać.
No to tutaj już pewno trzeba stawać gdzieś. Widzisz, jak tu ciasno już. Ja pierdolę, ale góra, ale góra.
Co? Jedna z większych, którą wyjeżdżaliśmy.
Wyjechaliśmy na sam szczyt twierdzy, Jeszcze tylko zjechać później, ale stromo i pionowo.
Łysej Góry.
To nie była zwykła droga, to była wyprawa w nieznane. W górę wąską drogą, a zbocze stawało się niemal pionowe. Żuki walczyły z każdym metrem, z każdym zakrętem, jakby wspinały się po ścianie. Serce biło szybciej, gdy spoglądaliśmy w dół. Po jednej stronie przepaść, po drugiej skała, a przed nami serpentyna bez końca. I wreszcie jest twierdza Giresun.
Mam bransoletkę ze szczytu w Giresun.
Ze szczytu.
Ze szczytu.
Bo sobie wypłatę wprowadzię tą drogą i już.
Na pewno nie dla klienta wyszło. No tak. Nie ma klienta, to nie zarabia, tak?
Ale to jest woda niebieska.
No.
No, tak zarabia.
Znaczy, no, nie, żeby jakieś drobne opłaty za
Dokładnie.
Zaraz będziemy siedzieć.
Miesza tymi nogami, jeszcze tutaj ja widzę, że ręczne zaciągnięte auto jedzie do tyłu, słyszę.
No.
Mnie tak się staczało delikatnie, no ale...
Maria. No.
A na samym szczycie wielki napis. Dumnie patrzący w stronę Morza Czarnego, skąd rozpościera się zapierający dech w piersiach widok. Całe miasto u stóp, morze aż po horyzont. Te mury porośnięte mchem wciąż kryją echo dawnych bitew i historii, które przetrwały wieki.
Naszych tu nie widać, nie? Nie, nie widać. Aż zjechać.
Ale fajnie, bo ja też właśnie tutaj patrzyłam na ten balkon i na ten napis, że fajnie by było być.
Mhm.
Bo to takie robi wrażenie.
Ja miałam go, że jutro na przykład, nie? Ale sobie myślę, kurczę, no to jak tak jesteśmy wcześnie, w sumie no to można teraz odwiedzić i jutro już tak.
Aha, aha. Tak, no. Pewnie, pewnie, z głowy. A może tak być, że jutro będzie więcej osób na przykład.
A gdzie te magnesy? Czekaj, może tam gdzieś. No bo gdzieś pokazywali właśnie, że stoją.
Tak, robili zdjęcia, no ale ja tym się bardzo nie przy...
Ale prawdziwe emocje dopiero nas czekały, bo kiedy przyszło zjeżdżać w dół, każdy zakręt był jak próba odwagi. Noga na hamulcu, serce w gardle, a wzrok wpatrzony w krętą drogę, która jak wstęga znikała w dole. To była przygoda, której się nie zapomina. Droga, która zostaje w pamięci tak samo mocno, jak sama twierdza na szczycie.
No.
Kurna, nie nagrało się, trzeba jeszcze raz jechać.
Jak się nagrało?
<laughs> Powiedz, zaraz powiesz to Tomkowi, jak zjedzie. Tomek, kurna, nie nagrało się, jeszcze raz, jeszcze nie.
Musimy jeszcze raz na górę wjechać.
Dawaj, tylko większy dystans zachowujemy, żeby się rozpędził.
Nie, po prostu nam się nie nagrał film.
No to jedziemy.
Dobra.
Mam doświadczenia, ale film też mamy.
<laughs> Karolina nagrywała pewnie.
Super, super.
Gdzie ten wyjazd?
Nie mam pojęcia. Już zaczyna krążyć.
Tu mamy zakaz.
No w prawo tak jakby. Prawo?
A tam? Nie, to tu znów w górę walimy. Kręci.
Kurwa mać.
Powiedz Tomkowi, że nas już kręci.
Trochę nawigacja już zaczyna odpierdalać, także może będziemy musieli chwilę się zacisnąć zęby.
Tam na górze byliśmy, na samym szczycie. Mamy to, jesteśmy na mecie. Giresun. Hello.
Gdzie jesteście?
Wiesz co, my jesteśmy tam kawałek dalej już zakopani w piachu.
Aha, już.
Tak. Ale wiesz co?
Ale tu stoi.
Leszek na razie tu, ale oni jeszcze nie wiedzą, czy wyjadą, czy nie. Ale jakbyś tam jechał, tam dalej miniesz Warburga i tam później jakby ci się udało, tam przy plaży jest takie miejsce, nie?
Przy samej plaży jest dużo miejsca wolnego.
Bo cienia nie ma nigdzie, nie?
Nie ma nigdzie cienia, ale byśmy wtedy między żukami mogli sobie rozpiąć nasz przedsionek i zrobimy sobie wtedy cień, nie?
Dobra,
No.
Ale macie jakąś plandekę, coś?
cześć. No?
Nie, plandekę mamy?
Macie. Cześć!
Plandekę mamy. Cześć, witam.
Cześć, cześć, cześć.
No, to coś ogarniemy. A my musimy iść coś zjeść.
Już podjeżdżamy, dobra, podjeżdżamy, podjeżdżamy.
Cześć. Stań pod metę i zdjęcia robimy przecież.
No.
Dobra, stój, stój, stój.
My już stoimy w piachu. Zagrzęźliśmy. Stój, stój, stój. Halo!
Cześć.
Jak tam?
No dobrze. No tam od wczoraj już.
No widziałam, widziałam. My nie dojechaliśmy wczoraj.
Nie?
O Boże. A kto tam jest?
Co?
Nie wiem.
Kurwa.
A, wiem, Cezary!
Lublin też tutaj na jedynce szedł, kurwa, jak wściekły, kurde, ledwo co.
<laughs> A my się zakopaliśmy już.
No, ale oni tu wyciągają, nie?
No, no, no. I dlatego cofał do tyłu.
No.
O, jak poszedł.
Jak dalej? Gdzie lecicie? Pewnie w pizdu daleko, nie?
No jest plan Gruzja, no.
No my też jutro zobaczymy, nie? Ale nie, my tylko tutaj w Batumi.
Dokąd chcecie dojechać? Batumi.
No. Nie, tam więcej czasu to nie ma, nie?
No my też w tym roku nie bardzo mamy czasu, ale mimo wszystko chcemy, no, bez chłopaków w tym roku, no.
Znaczy nie ma, no. Ale sami jesteście, tak? No. O, to spuszczenie z łańcucha.
<laughs> No.
<laughs>
Łóżko rozłożone, cały czas jedzie, teraz na szybko.
No elegancko.
<laughs> No.
Ja myślę, że Piotr będzie jechał, tak wyczaiłem, że on jest chyba ten, a Krystyna jest twardo.
No. A widzisz. No
I mi też obracało gdzieś tam chyba przy ruszaniu, czy ten, czy tam jak dojeżdżałem, to ja myślę, żeby pojechał.
cofnął i teraz może rozpęd weźmie.
Ale nie, nawet grzewnie parę razy, znaczy, a może cofnąć.
No cofnął, cofnął już. No już tam staliśmy.
A, cofnął. O!
No.
Nie.
A cześć! Cześć! Ja Miąkowskim pierwszym, tak,
Czekaj się, witaj.
Cześć.
cześć, cześć.
No ale mi buziaka dasz, kochaj.
No i cześć.
A tłusta jak cholera.
Ty, ale mąż patrzy!
No jak?
Mąż patrzy!
To jest czaruś!
Spocona!
To jest czaruś!
Już zdążyliśmy go poznać.
No.
No.
A Konrad?
To jest nasz dzik!
<laughs> Nasz dzik.
A Konrad?
Okej.
Gdzie Konrad?
W Warszawie siedzi, tam jest namiot
Szwagier? Nie, on jest w
Aha.
Warszawa.
Warszawie. On jest w Warszawie.
Aha. Dojechał. Wygrzebał się sam z piachu i dojechał. Jesteśmy pod całym morzem. O, jak super. Dojechaliśmy i my! <laughs> I super, mamy miejscówkę!
No, ekstra. Super.
Ale czad. Prywatna plaża.
Zajebiście mamy.
Prywatna plaża, tylko nasza.
No.
Lepiej nie widzę.
<laughs> Ale super.
I Tomek się zgubił.
Tam rozmawia.
Najfajniejsza meta do tej pory jaka była. Jak dla nas. Na których my byliśmy.
Ale czad.
Najfajniejsza, nie?
Osobista plaża z dostępem do morza.
A ty sam jechałeś, nie?
Nie, ja jechałem z Pawłem.
Aha. No bo przez Serbię leciałeś też.
Nie, ja
Bo tak by na mnie pisałeś, że jedziesz przez Serbię.
Tak, ja zacząłem lecieć przez Serbię, ale w Budapeszcie zmieniliśmy zdanie i przeskoczyliśmy na trasę rumuńską.
A, okej.
Zakurzył pół kurwa wioski. To on mówi, ty nie śpisz, czy to mówi tak, bo to jest nagrane pewnie.
No pewnie,
to jest wezwanie do tej modlitwy, nie?
Dokładnie.
No.
Dzień bez łychy, kurwa, nie jest stracony.
Jej! Go! Do Polski!
Płyniemy na wyspę.
No nie wierzę.
Ja mu naklejkę dam do wody kiecną. Ty głupi? Złombol, zlombol, zlombol. Byliśmy na wizycie z prezydentem, także niestety to zobowiązuje.
Zielone na maksa, bardziej się nie da.
YouTube!
Yes!
Turkish! Usta burada!
Daj!
You are Instagram?
Daj.
Korbować, chłopaki, korbować.